Niezwykły skarb z anglosaskiego cmentarzyska. Okazały miecz sprzed tysiąca pięciuset lat. W trakcie wykopalisk prowadzonych na anglosaskim cmentarzysku Sutton Hoo w hrabstwie Suffolk w południowo-wschodniej Anglii archeolodzy dokonali niezwykłego odkrycia, którym okazał się okazał spektakularny miecz z wczesnego średniowiecza. Jak wykazało przeprowadzone przez naukowców datowanie, skarb ten pochodzi dokładnie z szóstego wieku naszej ery. Zaskakujące znalezisko zostało odkopane na wiejskim obszarze znajdującym się w pobliżu Canterbury, jednak jego dokładna lokalizacja nie została wyjawiona przez archeologów ze względu na to, iż w miejscu tym wciąż kryje się pełno skarbów sprzed wieków, które mogłyby paść łupem złodziei lub nielegalnych poszukiwaczy artefaktów. Zidentyfikowany miecz ma srebrną i złoconą rękojeść oraz runiczne inskrypcje znajdujące się wzdłuż ostrza. Według archeologów najbardziej wyróżniającym się elementem tego zabytku jest pierścień przymocowany do głowicy, co sugeruje, iż mógł on mieć związek z przysięgą, jaką jego właściciel złożył królowi lub ważnemu możnowładcy. Badacze odkryli także pozostałości po skórzano-drewnianej pochwie, która była wyścielona futrem bobra, do której był hałeni miecz. W grobie, z którego wydobyto miecz z szóstego wieku naszej ery, odkryto także złote wisiorki z wyrytymi wizerunkami stworzenia przypominającego węża lub smoka. To znalezisko jest doprawdy niesamowite. Jest to jeden z najwspanialszych mieczy, jakie kiedykolwiek znaleziono w Anglii. Ma on absolutnie elitarny charakter. Dorównuje mieczom z Dover i Sutton Hoo, powiedział Duncan Sayer, główny archeolog i profesor archeologii na Uniwersytecie Centralnym w Lancashire, w wywiadzie dla The Guardian. Na wczesnośredniowiecznym cmentarzysku Sutton Hoo zbadano dotychczas około dwanaście miejsc pochówku, ale nawet kolejne dwieście takich miejsc czeka na dokładne zbadanie. Jak twierdzą eksperci, zidentyfikowane złote wisiorki z wizerunkami węży lub smoków były noszone przez kobiety o wysokim statusie społecznym. Nie jest wykluczone, że stanowiły one pamiątkę po żeńskim przodku bądź krewnym. Archeologów zainteresowały również różnice pomiędzy zabytkami odkrytymi w grobowcach mężczyzn oraz kobiet. W przypadku tych pierwszych badacze znajdowali takie przedmioty jak miecze, włócznie, tarcze, natomiast w drugich noże, klamry, broszki oraz przedmioty codziennego użytku. W pozostałych badanych grobowcach z anglosaskiego cmentarzyska Sutton Hoo odkryto artefakty pochodzenia skandynawskiego i frankijskiego. Znalezione wczesnośredniowieczne obiekty ze Skandynawii należały do kobiety, która żyła pod sam koniec piątego wieku. Historyk i prezenterka telewizyjna, profesor Alice Roberts w rozmowie z mediami podkreśliła wagę artefaktów odkrytych w trakcie ostatnich badań na cmentarzysku Sutton Hoo. Nigdy wcześniej nie widziałam czegoś tak doskonale zachowanego. To niezwykłe anglosaskie cmentarzysko z pięknie wyposażonymi grobami, w tym wieloma pochówkami z bronią. W grobowcach znajdujących się w tym miejscu odkryto między innymi żelazne groty włóczni oraz saksy, czyli anglosaskie noże, a do tego także ten zdumiewający miecz, powiedziała profesor.